Witajcie na kanale politycznym. Jak podają niemiecki Bild i amerykański Wall Street Journal, powołując się na źródła w rządach U S A i Niemiec, Ukraina ma czas do jesieni na odbicie terenów okupowanych przez Rosję. Jeśli przez sześć miesięcy siły ukraińskie nie odniosą znaczących sukcesów na polu walki, Zachód będzie naciskał na Kijów, by podjął negocjacje z Moskwą. Taki ma być efekt rozmów prowadzonych za zamkniętymi drzwiami w Stanach Zjednoczonych i Niemczech. Ukraina planuje rozpocząć kontrofensywę na wiosnę. W połowie grudnia naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, generał Wałerij Załużny, powiedział, że potrzebuje trzystu czołgów, siedmiuset bojowych wozów piechoty i pięciuset haubic, aby dotrzeć do linii dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli do momentu sprzed rozpoczęcia rosyjskiej inwazji. Szef Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy, generał Kyryło Budanow, przekazał, że ostatecznym celem jest powrót do granic z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli wyzwolenie wszystkich terytoriów, w tym Donbasu i Krymu. Według niego walki będą najgorętsze w marcu, po którym siły zbrojne Ukrainy zadadzą Rosji ostateczną klęskę. Niedawno szef Pentagonu Lloyd Austin powiedział, że sojusznicy Ukrainy pomogą jej doprowadzić do jak największego sukcesu w czasie kontrofensywy sił ukraińskich i obiecał wspierać Kijów tak długo, jak będzie to konieczne. Zauważył też, że od początku inwazji Zachód dostarczył armii ukraińskiej śmiercionośną broń o łącznej wartości pięćdziesięciu miliardów dolarów. Światowi przywódcy zintensyfikowali dyskusję na temat zakończenia wojny na Ukrainie w ubiegłym tygodniu, w rocznicę rosyjskiej inwazji, która rozpoczęła się dwudziestego czwartego lutego zeszłego roku. Prezydent Turcji Erdogan po raz kolejny wezwał Władimira Putina do wstrzymania ognia i zaprowadzenia sprawiedliwego pokoju bez dalszych ofiar. Z kolei Wall Street Journal ujawnił w weekend, że ósmego lutego w Paryżu kanclerz Olaf Scholz i prezydent Francji Emmanuel Macron wezwali prezydenta Zełenskiego do negocjacji z Moskwą. Uzasadniali, że nawet tacy odwieczni wrogowie jak Francja i Niemcy również zawarły pokój po drugiej wojnie światowej, informuje Bild, dodając, że zdaniem Wall Street Journal plan jest taki, aby Ukraina zbliżyła się do NATO, otrzymując więcej zachodniej broni, ale bez paktu pomocowego, a w zamian podjęła negocjacje z Rosją. Innymi słowy, chodziłoby o ustępstwa wobec kremlowskiego dyktatora Władimira Putina, między innymi poddanie podbitych terytoriów, zauważa Bild.
Ekspert do spraw zagranicznych Norbert Röttgen w rozmowie z Bildem przestrzegł przed zmuszaniem Ukrainy do ustępstw. Każdy, kto teraz naciska na prezydenta Zełenskiego w sprawie negocjacji z Putinem, spowoduje trwałą niezgodę w Europie. Jest tylko jedna droga do pokoju. Putin musi doznać militarnej klęski, podkreślił Röttgen, oceniając plany opisane w Wall Street Journal jako nieodpowiedzialne i niebezpieczne, mogące doprowadzić do podziału w Europie. Europejczycy i Amerykanie nie mogą i nie chcą dać Ukrainie twardych gwarancji bezpieczeństwa, takich jak członkostwo w NATO już teraz. Ukraina zostałaby na zawsze zdana na łaskę Rosji. Miejmy nadzieję, że kanclerz wyraźnie zaprzeczy doniesieniom o rzekomym tajnym planie, dodał Röttgen. Co więcej, jak podkreśla ekspert do spraw militarnych Carlo Masala, ze strony Moskwy nie było do tej pory żadnych sygnałów, by miała ona zamiar angażować się w negocjacje. Zaniepokojenie wyraził też ekspert do spraw Europy Wschodniej Sergiej Sumlenny z European Resilience Initiative Center. Hasło negocjacje pokojowe dla zachodniego ucha brzmi dobrze i rozsądnie. Problem? Rosja wielokrotnie podkreślała, że punktem wyjścia wszelkich negocjacji pokojowych powinno być uznanie rosyjskiej suwerenności nad czterema anektowanymi obszarami, co w żadnym wypadku nie jest realistyczne. Jeśli zachodnie rządy uzależnią swoje poparcie dla Ukrainy od negocjacji, wpędzą tym Ukrainę w rosyjską pułapkę, podsumował Sumlenny. Tymczasem były dowódca wojsk lądowych i były wiceszef Ministerstwa Obrony Narodowej, generał Waldemar Skrzypczak, porównał ze sobą możliwości armii rosyjskiej i ukraińskiej. Wyraził też swoją opinię odnośnie możliwego zakończenia wojny. Oto co powiedział. Przełomowym momentem będzie kontrofensywa armii ukraińskiej. Na pewno nie na całym froncie, bo takiego potencjału militarnego Ukraina nie ma. Ale na wybranym kierunku będzie mogła, dzięki pomocy Zachodu, wykonać przeciwuderzenie. Po tym, jak Ukraińcy złamią rosyjską ofensywę, sytuacja na Ukrainie powinna się rozstrzygnąć militarnie w ciągu dwóch miesięcy. Natomiast moim zdaniem rosyjska ofensywa się jeszcze nie zaczęła. Rosjanie prowadzą działania bojowe na kilku kierunkach jednocześnie. To nie są symptomy ofensywy, bo nie jest to zgodne z zasadami sztuki wojennej.
Rosjanie szukają teraz słabego miejsca ukraińskiej obrony, żeby móc następnie taką ofensywę przeprowadzić. Natomiast te wojska, które były przygotowywane, odbudowywane od listopada ubiegłego roku, czekają na sygnał do uderzenia. Jednak póki co Rosjanie są jeszcze bardzo mocno ograniczeni pogodą. Rosjanie do wojny z Ukrainą nie byli przygotowani. Z wojskowego punktu widzenia dwudziestego czwartego lutego ubiegłego roku nie zbudowali wystarczającej przewagi nad armią ukraińską. Dobrze przygotowaną, dobrze wyszkoloną i dobrze okopaną. Takiej przewagi, która by pozwoliła Rosjanom wygrać w szybkim tempie. Oni zakładali, że to będzie blitzkrieg. Okazało się, że ponieśli klęskę. Wiosną i latem ubiegłego roku armia ukraińska pobiła armię rosyjską. I Rosjanie zrozumieli, że nie mając przewagi nad armią ukraińską, nie mając zdolności pozwalających przewyższać Ukraińców możliwościami, w tej wojnie nie wygrają. Po klęsce latem ubiegłego roku Rosjanie zrozumieli też, że na te cele, które sobie zakładali, przejęcie władzy nad Ukrainą i włączenie jej do Federacji Rosyjskiej, nie ma szans. Więc Putin w listopadzie ubiegłego roku zredefiniował swoją strategię i ograniczył ją do zajęcia wschodniej Ukrainy. Moim zdaniem od rzeki Worskla i wzdłuż Dniepru aż do wybrzeża Morza Czarnego. I w związku z tym od listopada cały czas budował wojska w rejonach Woroneża, Kurska, Rostowa. Jednostki wycofane z frontu, pobite, odtwarzały swoje zdolności bojowe. Trzy do jednego to przewaga ilościowa, nie jakościowa. A przewaga ilościowa nie jest argumentem, który może pokonać armię ukraińską. Warto wrócić do lutego ubiegłego roku. Otóż okazało się, że to ta rosyjska armia, którą nas straszono, którą dwadzieścia lat straszy nas Władimir Putin, którą straszono całą Europę i NATO. Politycy się tej armii bali. Okazało się, że armia ukraińska, wydawało się, że mniejsza i słabsza, pobiła tę mityczną armię rosyjską. Co się na to złożyło? Złożyło się na to wiele elementów, które w armii rosyjskiej zawiodły. Po pierwsze dowodzenie, scentralizowane, nieskuteczne i złe. Słabi dowódcy, bardziej defiladowi niż bojowi. Nie uda się defiladowemu dowódcy poradzić w boju, przez co Rosjanie prowadzili operację źle. Niewłaściwie wykorzystywali swoje wojska, które nie były przygotowane do takiej operacji. Sprzęt, jako fachowiec, oceniam jako dobry, jednak poziom dowodzenia i wyszkolenia żołnierzy okazał się słaby. Rosjanie nie mogli pokonać armii ukraińskiej, która wiedziała, do czego się przygotowuje. Natomiast Rosjanie byli zupełnie do tej wojny nieprzygotowani. I dalej widać, że te błędy popełniają. Nawet to, że mieli rok na nauczenie się od Ukraińców prowadzenia walki, nic im nie dało. Rosjanie nadal nie potrafią prowadzić działań bojowych.